Cześć, witam wszystkich miłośników czarnego krążka, a także tych winylowych świrów, których tu nie brakuje. No cóż, kolejny raz przez przypadek teraz pojawiłem się na starociach, bowiem musiałem kupić wielkanocnego baranka z cukru, bo zapomniałem. Podjechałem na targowisko i okazało się, że odbywa się targ staroci. Było kilka osób ze starociami, między innymi z płytami winylowymi, więc nie pozostało mi nic innego, jak tylko zanurzyć się w te kartony z płytami. Z ciekawych rzeczy, które spotkałem teraz na starociach, to udało mi się kupić kilka ciekawych płyt przede wszystkim, które Wam zaraz wszystkie pokażę. Oraz naprawdę to byłem zaskoczony. Też nowe płyty zafoliowane. Nie spodziewałem się tak dobrych tytułów zafoliowanych nowych w świetnych cenach. Co jeszcze? Pokażę Wam dzisiaj te płyty po prostu w takiej kolejności chronologicznej od najtańszej do najdroższej. I niestety ten budżet, który sobie wcześniej zakładałem, że przeznaczam 200 zł na każdy wyjazd na starocie, teraz niestety albo istety przekroczyłem. To Wy to ocencie i skomentujcie. I co? Zobaczcie, jak to wszystko się odbywało. Z papieroskiem dzisiaj. To może weźmiemy.
Rodzynki też mówi, nie? I my patrzyli na internet, nie? I faktycznie kuźwa.
Pozostaje mi nic innego, jak tylko Wam pokazać moje zakupy. Pierwsza rzecz, Fat Domino, 77 rok, to jest taka składaneczka niemiecka. Żółty label. To kosztowało mnie, uwaga, złotówkę. I to była najtańsza płyta, jaką kupiłem na tym wyjeździe.
Takie coś dorwałem z 77 roku. Tak jak nie lubię składanek i powtarzam się już pewnie któryś raz. Ta mnie zainteresowała, bo lubię soul. Też wkładka była oryginalna. Wydanie chyba też niemieckie, 76 rok. Tylko co się okazało, tak ją wiozłem, że pękła. Więc płyta na straty 5 zł to mnie kosztowało. Ten album mnie kosztował 5 zł, więc nie jest to jakieś tam duże naciągnięcie budżetu. Ale szkoda, szkoda, bo chciałem tego posłuchać. Okładka w dobrym stanie. Niektóre okładki, które zobaczycie, one trochę są takie pofalowane, ponieważ część tych płyt była trochę zamoczonych w kartonach i te okładki musiałem trochę posuszyć. Ale no nic. To jest skucha. Kupiłem również 73 rok, wydanie niemieckie, Neil Diamond, Sweet Caroline. Również za 5 zł na takim pomarańczowym labelu. Czy lubię Neila Diamonda? Nie jestem fanem, ale za piątaka, jak są te płyty na starociach, to biorę, bo to jest czasami fajnie włączyć wieczorem i posłuchać takie dość przyjemne granie. Większość pewnie Was zna twórczość tego pana. No dobra, co dalej? Też za piątaka Neil Diamond. Okładka do sklejenia, tylko że w środku zupełnie co innego. Rock and Roll Story. I tak jak zobaczyłem, jacy są tu artyści, to szkoda, że nie mam tej płyty z okładką, więc teraz będę szukał tego Neila Diamonda z okładką, znaczy płyty do tego Neila Diamonda, a do tej składanki rock'n'rollowej okładki. To też mnie kosztowało piątkę, więc nie jest to jakaś wielka strata, czyli 10 zł w plecy na tym wyjeździe mam, bo albo moja jakaś nieuwaga, że przygniotłem i złamałem tamtą płytę, albo ona już taka była, nie wiem. No i tutaj niestety nie sprawdziłem, że jest w środku, zaufałem sprzedawcy. Również 5 zł, 86 rok, wydanie europejskie, chyba holenderskie, Mercury, Cameo, taki funk z disco, elektroniką, Word Up album. Też mnie to kosztowało 5 zł. Jest to, uważam, fajna rzecz, szczególnie za tak niską kwotę. I pierwsza niespodzianka, I Am Jah. Pierwsze wydanie, 78 rok, angielskie. Płyta bardzo poszukiwana, regowa, zobaczcie, na takim niebieskim, ładnym labelu. Tu też kosztowało mnie piątkę. Między innymi tutaj widać takie plamy od wody, bo było dość mokro w tych kartonach, z których grzebałem te płyty. Z ciekawostek to jest jeden z ojców reggae. Niestety brakuje mi, to jest wkładka tylko, niestety brakuje mi okładki. Ona wygląda tak. Muszę jej poszukać, ponieważ jakby ta płyta była w stanie z okładką takim idealnym, to około 70 euro kosztuje, więc myślę, że fantastyczny strzał, bo zapłaciłem 5 zł, a mógłbym zarobić no prawie 3,5 stówy, jakbym chciał sprzedać tą płytę kompletną, oczywiście z okładką. Szkoda, ale poszukam. Dalej płyty za 5 zł. Bardzo ładne wydanie Neil Diamond, Jonathan Livingston Seagull. To jest ścieżka dźwiękowa z filmu. 5 zł kosztowało mnie. Ładny taki labelek, na którym jest zamieszczone zdjęcie wokalisty. Płyta bardzo fajnie wydana na gatefoldzie, tak jak widzicie, ze zdjęciami z filmu chyba, jak się nie mylę, z tekstami, zdjęcia z produkcji tej płyty ze studia. Tu jest też taki fajny, wytłoczony napis, nazwa artysty Neil Diamond i tytuł tego soundtracku. No i niestety te wilgotne plamy i płyta ma taki zapach postpiwniczny, ale piątak. 73 rok, wydanie brytyjskie. Pierwsze. Również 5 zł. Richie Havens. Sugerowałem się podczas zakupu okładką, bo myślę, że to będzie jakiś funk, soul, jazz. Jakieś takie klimaty. Co się okazało? Nie znałem tego artysty. Jest to amerykański songwriter, gitarzysta, który gra trochę taką muzykę folkową, rockową. 83 rok, wydanie włoskie, Bagaria, wytwórnia, wytwórnia. Label taki, klasyczny na EMI-u.
Wkładeczka, koperta oryginalna. Nie wiem, czy mówiłem, ale tak, to było, kosztowało mnie 5 zł. Dlatego się zdecydowałem, a jak sprawdziłem, to nie wiem, czy wiecie, bo ja nie wiedziałem, to Wam powiem. Ten otóż pan w 1969 roku otwierał festiwal Woodstock. Był pierwszym artystą, który tam grał. Totalne zaskoczenie jak dla mnie. Cieszę się, że mam ten album. Udo Lindenberg. Wydanie niemieckie. Oczywiście. Telefunken Decca. 70 chyba 8 rok. Też 5 zł. Płyta na takim czerwonym labelu Telefunken. Przyzwoita. Okładka do podklejenia, ale zachowana oryginalna wkładeczka. Proszę bardzo. Tak wygląda. Niemiecki rock. Znana postać na niemieckiej scenie muzycznej. 5 zł, przypominam. Tu taka okładka trochę pofalowana, bo ona była mokra. Ferdinand Havlik and his Semaphore Boys. Taki big band jazzowy, czechosłowacki. 67 rok, płytka w mono. Jazz zawsze w cenie. Kosztowało mnie 5 zł. Płyta praktycznie nie grana na suprafonie czeskim, niebieskim. Jak sprawdzałem na popularnym portalu z płytami winylowymi, ponad stówkę się zaczyna ta płyta, a ja dałem tylko całe 5 polskich złotych, więc się opłacało. Kolejna rzecz za 5 zł. Proszę bardzo, The I Know Cases. To jest taka elektronika niemiecko-szwajcarska. Proszę bardzo, taki maxi singielek na 12. Co tu można więcej powiedzieć? Nie znałem tego artysty. Tego duetu, przepraszam. Okładka w takim stanie trochę poplamionym, no bo tak jak już wspominałem, było dość mokro w tych kartonach. Jest to rzecz, tak sprawdzałem na Discogsie, całkiem w cenie i poszukiwana, więc za piątaka do przodu. Już mam przed sobą płyty trochę droższe, ale również mam płyty, trzy płyty kupiłem takie po 5 zł.
Co jest ciekawego? Dlaczego się zdecydowałem? Myślałem, że to są jakieś DJ-skie płyty, bo nie znam niemieckiego za dobrze. One mają tutaj napis Unverkaufliche Musterplatte, czyli płyta testowa. Żadna z tych płyt nie ma żadnej okładki, wkładki, nic. Tylko na kopercie jest numer i ten numer pokrywa się z tym numerem na labelu. Kupiłem po 5 zł, słuchajcie, 3 płyty testowe. Jeszcze ich nie sprawdzałem, co się na nich znajduje. Może Wy macie pomysł, jak po tych numeracjach mogę sprawdzić, co kupiłem, czy są tu jakieś białe kruki, czy po prostu przepłaciłem po tych całych 5 zł. Nie wiem, może nagram po prostu jeden specjalny jeszcze filmik, jak w komentarzach nie pojawią się jakieś sugestie albo wytyczne, które by mi pozwoliły sprawdzić, co na nich może być nagrane. To może kolejny odcinek nagram tak, że je po prostu włączę i po prostu wspólnie na słuch odczytamy, co to jest. Albo może jak chcecie, zrobimy live'a na YouTubie, zbierzemy się większą grupą i wtedy dokonamy odsłuchu tych trzech płyt testowych i może wspólnie odgadniemy, co jest na nich nagrane. Dajcie znać w komentarzu, czy robić filmik, czy robimy live'a w sprawie tych testowych płyt. Dobra, zakończyłem pokazywanie płyt po 5 zł. Przechodzimy do rzeczy droższych. Kolejne płyty kupiłem po 20 zł. I to jest tak. Anna Jantar i Natalia Kukulska, czyli mama i córka. 80 chyba, tak, 85 rok. Sawitor, okładka Jakuba Erola, znakomity polski twórca, między innymi jeden z twórców Polskiej Szkoły Plakatu. Jego prace są bardzo poszukiwane i drogie. Błękitny label, tak, przepraszam, jaki błękitny? Kremowy label. Płyta w niezłym stanie, 20 zł. Kolejna rzecz, taki zespół nowofalowy, new wave'owy z 89 roku. Jest to płyta, zespół się nazywa Wang Chung, jak dobrze odczytuję. To jest też Geffen, niemieckie wydanie z oryginalną wkładeczką. Proszę, taki czarny, piękny labelek.
Ta płytka też mnie właśnie kosztowała 20 zł. Ona była w folii, więc stan tej okładki jest bardzo dobry. Tu tylko była chyba jakaś naklejka z ceną u poprzedniego właściciela, więc tak to wygląda. 20 zł również zapłaciłem za Temptation. 73 rok, wydanie niemieckie. Z ciekawostek, świetnie zachowana ta płyta jest. Zobaczcie, taki fajny gadżet ma. Jak się wkłada kopertę. To jest 73 rok. Płyta kosztowała mnie 20 zł, a wygląda w środku tak. Tamla Motown Stereo Made in Germany. Płyta 1990 rok, więc niech Was nie zmyli, że to jest płyta z 90 roku. Nie, to jest 73 roku album. Kolejna rzecz za 20 zł. Piękne wydanie składanki Dead is Soul. To jest akurat 67 rok, wydanie niemieckie, zachowane w świetnym stanie. Cała wkładka w stanie, kurczę, naprawdę rewelacyjnym, ze zdjęciami. Zobaczcie. O, żeby się nie przedarło. Płyta tutaj, w tym gatefoldziku. I taki kolorowy Atlantic. Zresztą widać, że jest to wydanie niemieckie, ponieważ nie ma site, tylko Seite po niemiecku, strona A 1 i 2. 67 rok, 20 zł i w świetnym stanie. Fenomenalny zakup uważam, bo bardzo lubię takie klimaty soulowe. Ostatnia rzecz za 20 zł, 76 rok, album Santany na Gatefoldzie. To jest chyba też wydanie niemieckie, album Amigos ze słynnym utworem, już Wam mówię, Europa. Słuchałem wczoraj tej płyty. Fajnie brzmi. Całkiem przyjemne granie. I taki fajny labelek z jednej strony, nie wiem, Gepard, a z drugiej taki oto widoczek. Nie, płyta jest holenderska. 76 rok, wydanie europejskie, tłoczenie holenderskie, bo jest na labelu napisane.
Odkładam. I teraz niespodzianka. To są dwie płyty, które kupiłem zdecydowanie drożej niż poprzednie, które Wam pokazałem, ale myślę, że warte tej ceny. Pierwsza rzecz. Vitalogy Pearl Jam na dwóch winylach. Wydanie takie audiofilskie, kolekcjonerskie na 180-gramowych płytach. To jest 2016 rok, reedycja. I uwaga, zobaczcie, płyta. Tu ma tylko taki defekcik foliowy. Cała nowa, zafoliowana. I z takim złotym napisem i na grzbiecie też ma takie złote tłoczenia. 60 zł. Naprawdę to bardzo mało. I ostatnia perełka. Bob Dylan w takim boksie na kilku płytach winylowych, dokładnie na trzech i jakiejś książce. The Bootleg Series, część 12. Za to dałem 150 zł. No to uważam, że i tak jest bardzo mało. Jak na to wydanie. Piękne. Płyty nigdy nie grane. Tutaj folijka tylko odchodzi. Nieotwierane. Jeśli chcecie, to może mogę zrobić przy kolejnym odcinku. Kolejny odcinek mogę zrobić z unboxingiem tego boksu. Zobaczymy, jak on w środku wygląda. Jeśli chcecie, żebym zrobił unboxing tego boksu Boba Dylana, piszcie. I to już koniec tego odcinka. Bardzo Wam dziękuję za subskrypcję, komentarze. Komentujcie dalej jak szaleni, subskrybujcie, polecajcie ten kanał, bo to tylko dodaje mi skrzydeł do nagrywania kolejnych filmów dla Was i dzielenia się przyjemnością z pasji, jaką posiadam do płyt winylowych. Do następnego odcinka. Pozdrawiam, miłego dnia, cześć.